Cześć ludziska! W związku ze zbliżającymi się targami Electronic Entertainment Expo, w skrócie E trzy, chciałbym przedstawić Wam moją listę oczekiwań i gier, które chciałbym zobaczyć na tych targach. Zapraszam do oglądania. Punkt pierwszy. Wiedźmin trzy. Myślę, że śmiało mogę stwierdzić, iż Wiedźmin trzy to najbardziej wyczekiwany przeze mnie tytuł targów E trzy. Nie dlatego, że jest to polski tytuł i nasz towar eksportowy od paru dobrych lat, ale dlatego, że jestem zakochany w wiedźmińskim uniwersum i po prostu nie wyobrażam sobie, że mógłbym nie zagrać w nowe dzieło C D Projektu. Czego oczekuję? Fragmentu rozgrywki ukazującego sposób prowadzenia walki, czyli dla mnie rzeczy decydującej o tym, czy nowy Wiedźmin z miejsca zyska moje uznanie, czy nie. Z braku laku zadowolę się również konkretnymi informacjami na temat gry. Punkt drugi. Dragon Age trzy. Po tym, co studio BioWare, a może powinienem powiedzieć E A, zrobiło z drugą odsłoną Dragon Age, obiecałem sobie, że nigdy nie zagram w kontynuację, jeżeli takowa miałaby ujrzeć światło dzienne. Niestety nie udało mi się wytrwać w tym postanowieniu, głównie ze względu na to, że Kanadyjczycy obiecali powrót do korzeni serii, czym kupili mnie z miejsca. Tak, wiem, że mogę się na tych obietnicach srogo zawieść, ale taki to już jestem marzyciel i optymista. W grze spotkamy podobno starych, dobrych znajomych, na przykład czarownicę Morrigan, lokacje będą duże, a świat otwarty, zgodnie z dzisiejszymi standardami. Tak na marginesie, Morrigan to według mnie jedna z najciekawiej napisanych postaci w historii komputerowych er pe gów. Czego oczekuję? Podobnie jak w przypadku Wiedźmina, konkretnego gameplayu ukazującego walkę, najlepiej taką taktyczną, z aktywną pauzą, nowych szczegółów na temat rozgrywki i najlepiej daty premiery. Punkt trzeci. Lords of the Fallen. O tej produkcji nie wiadomo zbyt wiele, ale dwie rzeczy są pewne. Pierwsza jest taka, że będzie to gra action R P G, a druga, że szefem projektu jest Tomasz Gop. Dla tych, którzy nie wiedzą, Tomasz Gop to były pracownik studia C D Projekt Red i jeden z głównych kreatorów sukcesu gier o Geralcie z Rivii. Moja obawa jest jedna. Niedoświadczony w produkcji R P G ów zespół deweloperski C I Games. Czego oczekuję? Po prostu dużej ilości informacji odnośnie samego tytułu. Punkt czwarty. Nowy Thief. Seria Thief zapisała się wielkimi zgłoskami w branży elektronicznej rozgrywki i zebrała wokół siebie masę oddanych fanów. Wiadomość o nowej odsłonie przygód genialnego złodzieja ucieszyła wielu graczy, w tym również mnie, szczególnie że za czwartą część Thiefa zabiera się studio Eidos Montreal, doskonale znane i szanowane za stworzenie kontynuacji innej genialnej marki Deus Ex Human Revolution. Czego oczekuję? Soczystego gameplayu i informacji zapewniających, że gra pozbawiona będzie większości typowych dla dzisiejszych czasów ułatwień, jak na przykład idiotyczne instynkty zabójcy, złodzieja i Bóg wie kogo jeszcze.
Punkt piąty. Quantum Break. Produkcja niezwykle tajemnicza, ale w przeciwieństwie do pozostałych tytułów w zestawieniu w ogóle się o nią nie martwię. A wiecie dlaczego? Ano dlatego, że tworzą ją fińscy niezawodni specjaliści ze studia Remedy Entertainment, mający na swoim koncie najlepszą trzecioosobową według mnie strzelaninę w historii, czyli Max Payne jeden i Max Payne dwa oraz niedocenionego, ale równie wybornego Alana Wake'a. Czego oczekuję? Informacji na temat zastosowanych przez twórców nowatorskich rozwiązań w stylu na przykład Bullet Time'u z serii Max Payne. Punkt szósty. Konferencja Capcomu i tajemniczy tytuł. Ciekawa może okazać się konferencja Capcomu, który ma zamiar zaprezentować nieznany do tej pory tytuł. Po świetnie zrealizowanym Dragon's Dogma liczę na solidnego R P G osadzonego w świeżym uniwersum. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Punkt siódmy. Fallout cztery. Ostatnia rzecz, na którą liczę w czasie targów E trzy, to zapowiedź od dawna wyczekiwanego przez wielu graczy, a w szczególności miłośników postapokaliptycznych klimatów, Fallouta cztery. Wprawdzie prawdopodobieństwo owej zapowiedzi jest równe zeru, ale targi E trzy to magiczne miejsce, w którym cuda się zdarzają, więc czemu nie pomarzyć? Dobrze, ludziska, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje oczekiwania względem nadchodzących targów E trzy. Ile z nich się spełni? Przekonamy się już za kilka dni, a ja z tego miejsca już chciałbym Was zaprosić na moje podsumowanie owych targów, które przygotuję dla Was, jak tylko opadną emocje. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!